Dobra, nagrywam, a więc... Tak, tu są granaty, które możemy brać po wytrąceniu. Żryjcie to. Cóż, tutaj nie mam problemów, problem mam ze snajperami, którzy są chwilę dalej. Co jest? Jest git? Nie, jest tu jeszcze jeden. Wezmę sobie granat na pamiątkę. MP40 do fulla. I już powiem tylko tyle, że tej broni się pozbędziemy, za chwilę wymienimy ją sobie na snajperkę. Ja mam nadzieję, że to w końcu przejdę, bo naprawdę już jest to nudne i nie mogę tego przejść. I za każdym razem nagrywam. Oczywiście za dużo razy padłem, więc wrzucę tylko to, jak przejdę. Może będzie to ten raz. I co tak krzywo idę?
O! Miałem taki automobil przed wojną. Co to było za maszyna? Ach! Podjeżdżałem nim pod kawiarnię, od razu wszystkie kobiety się oglądały.
Chyba żartujesz. Naprawdę to im imponowało?
Jeszcze jak! Nie mogły oderwać od niego oczu. Ode mnie zresztą też. By the way.
<laughs> Jakoś trudno w to uwierzyć.
Och, Anno, Anno, zobacz.
<laughs> Ale go wyśmiałem.
Zobaczysz, za kilka lat mężczyzna bez dobrego auta nie będzie wart funta kłaku.
Albo mnie, nie wiem. Nie wiem, czy ja to jest czy to jest ten człowiek, który chodzi ze mną, czy to jest, co jest grane, aha, kolejny filmik. Czy to jestem ja w tej grze.
Cholera! Snajper! Głowę nisko!
Zmieniamy sobie tą broń i zaczyna się akcja, której nie lubię. Tą jeszcze lubię, bo to jest jeden snajper, więc to jest pół problemu. Snajperką nie jest tak łatwo się obsłużyć, teraz mi akurat fajnie poszło. Ale tak to w ogóle nie jest wcale tak łatwo. A jeśli dobrze nas pociągnie, przynajmniej mam takie wrażenie, że zdejmuje na raz, jeśli dobrze pociągnie on. Dobra, chodź tu.
Kryć się!
Zdjąłem go pięknie. Tego w oknie jeszcze sobie zdejmę i teraz jest pytanie, co z resztą, bo na kolejnych padałem, bo stąd nie mogę go ich zdjąć. Dobra. Najpierw próbuję tego. Ło, panie, teraz to mam perfekcję. A nie, stąd mogę, o tak. Kurde, i co mi teraz tak idzie? Nie poznaję sam siebie.
Uważaj! Uważaj!
Za tymi samochodami nikogo nie widzę.
Nie wychylać się!
Czy ja mam szansę przestrzelić ten budynek? Polecę sobie za to. Czy jest tu ktoś w tych balkonach? Chyba nie. Wow, u mnie tak grubo nakrzaniają. Ło, teraz to mi panowie poszło jak w innej grze. Hop. Pytanie to teraz. Nie chciałbym, żeby mnie jakiś snajper ustrzelił. Kurde, myślałem, że to działko na początku mogę obsłużyć. Lecę za auto.
Nie wychylać się!
Złóżcie broń, nawet mają akcent, proszę bardzo.
Naprawdę ta gra nie jest wcale taka zła. Tylko trzeba się wkręcić. Pójdę sobie schodami lepiej. Tutaj sobie wolę iść ze zwykłą bronią, żeby mi tu ktoś z bliska nie zaskoczył mnie. Ktoś tam jest. Nawet mnie nie zauważyli. Nie strzelajcie czasem do nich. Ta, i tak nie strzela, i tak. Pięknie ich zdjąłem. Aha, dobra, czyli tak musimy tam iść. No a i snajperka gra mi się teraz podoba. Jedna z nielicznych gier, gdzie lubię działać snajperką, powiem wam. Jeśli w miarę nie są, jeśli nie są tak bardzo daleko, oczywiście. Nie, nie chcę tego. Teraz pytanie, gdzie iść? Aha, dobra, jest. Znowu radio. Czy jest może łatwiejsza w obsłudze? Nie, dobra, radio jak radio w tej grze, czyli nic z tego nie wyjdzie. Więc lecimy sobie dalej. W chwili wybuchu powstania kwatery Komendy Głównej Armii Krajowej znajdowała się na Woli fabryce mebli Kalmera. Spacja. Co teraz?
Jak
Wow. Dobra.
to jest możliwe, że nie pamiętam cię ze szkolenia?
A więc teraz lecimy sobie w
Też się nad tym zastanawiam. Mieliśmy razem kurs walki konspiracyjnej.
A nie nazywałaś się wtedy Marta?
piwnicach. Niech se pogadają.
Szpicuj się za winkiel! Przygotowywałam wtedy swoją fałszywą tożsamość. Byłam w tym bardzo, bardzo pilna.
Kobiety zaprawdę zagadką są.
No już skończyliście gadać? Jest dobra, dobra, wolę MP40 tutaj. W takich tunelkach. Szwabów co nie mało. Gdzie są pierwsi, pytanie? Ale musiałem ci poskładać, szwabie. Chyba jest snajpera, bo coś tak mocno kopci i wali.
Aha, to bym się przypomina standardowo. No i na sukinkocie miałeś zginąć. Idziecie, idziemy, idziecie. Dobra, trzeba lecieć gdzie indziej. Co jest? Ktoś strzela, ale jakby stąd. Jednak nie stąd. A mówili, że Niemcy ślepi w tej grze. Chyba stąd tego nie zdejmę. Może śmiesznie to zabrzmi, ale nie wiem, jak się bije z bliska. Chyba snajper, nie? Tak, snajper musiał to być, bo dostałem naboje, a jak nie miałbym broni snajperskiej, a w to mi nie... Dobra, mam o wiele mniej Niemców, ale nadal jest grubo. Ta gra ma jednak swój klimacik, nie jest to taka beznadziejna, jak to każdy mówi. Choć wiadomo, no graficznie rzeczywiście nie mamy o czym mówić, ale umie wciągnąć. Niby czterech szwabów jest, o ile się nam nie skleili, że tak powiem.
Niby trzech tu nas prowadzi, więc lecimy. Tam raczej nie. Nie, to tu. O kurde. Powiem szczerze, że raz jak nagrywałem, znaczy nagrywałem, ale staram się wrzucać jak najkrótsze filmiki, to tu szedłem i było takie jeszcze jedno pomieszczenie z pięcioma chyba Niemcami, co mnie od razu zdjęli, jak zostałem, a nie miałem granata. Więc jestem leciutko zdziwiony, że tutaj mam iść. Spacyjka. Dobra, na razie sobie zakończymy. Widzę sporo działy naszych, więc może być ciekawie w kolejnym filmiku, na który oczywiście serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, na razie.
Co? No tak, no.